Cześć wszystkim, witam na kanale We Are Crypto. Dzisiaj będziemy mówić o bocie tradingowym, który ułatwia życie w graniu na deksach oraz ceksach, akurat w tym wypadku o tym dowiecie się z odcinka. Tutaj zastrzegam, że nie jest to bot typu wrzucasz kasę i zarobi dla Was miliony, bo nie o to chodzi. To jest bot typu po prostu ułatwiania życia dla traderów, dla DeFi traderów. Wiele takich botów było wypuszczanych mniej więcej w okresie wakacyjnym tego roku. Niektóre nawet miały swoje tokeny, które bardzo mocno rosły. Tutaj będziemy się skupiać przede wszystkim na produkcie, na tym, co to dla nas ułatwia, jak możemy z tego skorzystać, jak możemy to zastosować, więc myślę, że będzie to mega interesujące. Sam korzystam z tego typu narzędzi, bo po prostu ułatwiają mi życie. Oczywiście zwrócę uwagę na to, na co należy uważać oraz z czego jak najbardziej warto korzystać. Także zapraszam do odcinka. Dwa darmowe miejsca, w których musisz być. Pierwsze, Telegram, na którym w pierwszej kolejności dzielę się informacjami ze swoimi widzami. Drugie, Discord, gdzie tworzymy społeczność związaną z kryptowalutami. Tam znajdziesz odpowiedzi na większość nurtujących Cię pytań. Linki do obu tych miejsc znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam. Ok, dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę projekt MIZAR Trading Bot, Crypto Trading Bot, który służy zarówno do snajpowania, jak i po prostu do copy tradingu na deksach. O tym będę za chwilę też mówił. Co ciekawe, ten projekt jest wspierany przez takie rzeczy jak Nexo, KuCoin, Huobi Ventures, Woo Ventures, Gate.io, MEXC, Staked VC, Shima Capital. Tego nie znam ostatniego, pozostałe no, raczej znane, dosyć istotne giełdy. Także jest to mega props dla nich. Pytanie, na czym polega ta współpraca, ale to już jest inna kwestia. Ja tutaj przede wszystkim będę się w tym odcinku skupiał na narzędziu. Tutaj są rzeczy dookoła jeszcze tego narzędzia, takie jak nie wiem, ich marketing, czy ich token, bo token tutaj też jest. Tutaj mówię szczerze, token inwestycyjnie nie bardzo mnie interesuje, interesuje mnie narzędzie. Korzystałem z wielu narzędzi tego typu, chyba z wszystkich. I to jest jedno z ciekawszych, o tym też będę mówił. Oczywiście nie jest idealne, bo wśród tych narzędzi żadne nie było idealne, bo zazwyczaj było tak, że jedno nie miało czegoś, co miało drugie, nie? CeFi Bots, o tym będę chyba nagrywał oddzielny odcinek. Generalnie chodzi tutaj o to, że możemy zautomatyzować nasz spot in futures orders, tak, nasze zamówienia poprzez właśnie tego bota. Możemy korzystać z copy tradingu, jednakże tutaj będę chciał się w to wgryźć bardziej, bo w przypadku CEX-u to nie wiem, co mi to właściwie miałoby dać. W przypadku DeFi, na DeFi, na Uniswapie nie mamy order boxów, order bloków, tak, nie możemy ordera sobie składać, nie możemy stop lossów zakładać takich rzeczy, więc to jest troszeczkę inaczej, a na CeFi każda giełda to jakby daje, więc nie wiem, po co tutaj jest bot, ale na pewno będę chciał nagrać o tym oddzielny odcinek. Jeśli chodzi o DeFi, no to tutaj sprawa jest zupełnie inna, no bo tak jak wiemy, na Uniswapie no jest Po prostu jakby sprzedajemy z ręki, można powiedzieć. I musimy obserwować cenę, a w tym wypadku bot może robić to za nas, więc to jest mega opcja w tym wypadku. Oczywiście warto brać pod uwagę to, że boty też mają swoje opóźnienia. Oczywiście te opóźnienia czasami są no, mikroopóźnieniami, czasami są większymi opóźnieniami. Tutaj też zależy od bota, więc to jest dosyć, nawet mega istotne, bym powiedział. Oczywiście deweloperzy takich narzędzi starają się je jak najbardziej usprawniać i to też warto brać pod uwagę. I tutaj super jest to, że mają bota, mają kilka jeszcze funkcji, terminal, research, o których też będę dzisiaj mówił. Minusem jest to, że jest tylko Ethereum, nie ma na przykład Arbitrum czy Base ostatnio było grane, no to Base też by się przydał, tak? Mogłoby być więcej łańcuchów. Domyślam się, że te łańcuchy będą dochodziły, ale na chwilę obecną jest Ethereum, więc jest jak jest. Można tutaj robić tym DCA, no to akurat to jest spoko i to jest raczej logiczne. Generalnie to wygląda tak, że tego typu boty działają, za chwilę Wam też pokażę terminal, one działają mniej więcej tak, jak działają zwykłe dashboardy na zwykłych giełdach scentralizowanych. Jednakże tutaj jesteśmy na DeFi'u i nie ma takich funkcji na samych giełdach, więc trzeba korzystać z botów, jeżeli chcemy do takich funkcji mieć dostęp. Na przykład kupujesz dany token przykładowo po 5 dolarów, ale sobie zakładasz, że jeżeli spadnie na przykład do 4 przez noc, no to chciałbyś go dokupić. Nie da się tego zrobić inaczej niż poprzez wystawienie orderu, no bo ty w tym czasie będziesz spał. Poprzez właśnie bota możesz taką rzecz zrobić i bot kupi to za ciebie. W przypadku giełd scentralizowanych zwykłych, no to wiadomo, że mamy to na standardzie właśnie na giełdzie, ale w przypadku deksów tego nie ma. Więc tutaj boty spełniają bardzo dobrze gdzieś tam swoją rolę. Będę też mówił o zagrożeniach, jakie mają boty, ale o tym za chwilę. Subscription Free Trading Tool. Tutaj chodzi o to, że nie ma tutaj subskrypcji jakby co miesiąc czy coś w tym stylu, tylko chodzi o to, o pricing za chwilę też będę pokazywał, więc tutaj oni zrobili troszeczkę inny model. Ok, jeśli chodzi o płatność, tutaj jest bardzo prosto. Oni generalnie tłumaczą to w taki sposób, że nie ma subskrypcji miesięcznych, tylko wystarczy zacząć tak naprawdę od 10 dolarów i już możesz po prostu grać. Charge'ują sobie procent za transakcję, co oczywiście jest wszędzie brane pod uwagę, każdy bot na tej zasadzie działa i tutaj można sobie ten procent zredukować poprzez ilość posiadanych ich tokenów. Tutaj akurat spoko, bo ja lubię generalnie taki model. Im masz więcej tokenów, tym masz taniej, trzeba mieć tokeny, żeby korzystać i tak dalej, nie? Chociaż z tego, co widzę, tutaj można mieć 0 i korzystać, więc no też ok. Ale gdybyś miał więcej niż 0, no to będziesz miał jakieś tam zniżki. I moim zdaniem to jest słuszny model, po to powinny być tokeny danego projektu, żeby w nim z niego korzystać.
To oczywiście nie znaczy, że ten token urośnie, bo to są dwie zupełnie inne rzeczy, ale jeżeli jakiś projekt moim zdaniem decyduje się na posiadanie tokena, no to ten token powinien mieć wartość użytkową w tym projekcie. W tym wypadku tutaj tak jest. Nie wgłębiałem się w tokenomię, tak jak powiedziałem, bardziej mnie interesuje tutaj samo narzędzie. Tutaj możecie sobie też poczytać, jakie featuresy po prostu uzyskujecie poprzez pełen dostęp do Mizara. Tutaj mamy D Mizar, czyli na DEXach, i tutaj mamy C Mizar na CEXach. O tym będę chciał zrobić oddzielny totalnie odcinek, bo myślę, że to też Wam się spodoba. A jeśli chodzi o DEXy, no to tutaj macie to po prostu rozpisane. Tutaj, jak już mamy założony portfel, no to na pierwszy rzut oka od razu się rzuca nam to, że mamy terminal. To nie jest standard, uwierzcie mi, że to jest, większość botów mówi o tym, że będzie coś takiego miało. Tutaj można powiedzieć, jest to w standardzie, więc to jest już bardzo duży plus. I mamy coś takiego jak calle. I calle, calls, czyli po prostu no, zagrania, coś w tym stylu można nazwać, z różnych innych grup, które się pojawiają. Tutaj za chwilę te grupy też przedstawię, jak to działa. Są takie dosyć znane. Myślę, że jak ktoś siedzi w takim degen tradingu, to będzie to bez problemu będzie to kojarzył. No i mamy gdzieś tam wykresik danego coina, nie? Weźmy sobie byle jaki, który tutaj gdzieś tam został dodany. Pamiętajcie o tym, że tutaj większość to są grane bardzo, bardzo low capy, wręcz shitcoiny, nie? I na tym da się zarobić, właśnie to jest dla takich osób produkt, ale można z tego też korzystać na typowym DeFi tradingu, kupując zagrania, kupując coiny większe, o większej kapitalizacji, ale również jest przydatny do shitcoinów, więc tutaj co kto uważa. W przypadku shitów tutaj mamy od razu informację po prostu o kontrakcie. Low liquidity, no honeypot, no to akurat na plus, low taxes, contract verified i tak dalej, więc wszystko jest w jednym miejscu i to jest bardzo spoko. I tutaj uwaga, też pytanie, zakładając, że analizujemy w miarę nowy projekt, tutaj to jest projekt, dobra, który ma powiedzmy tam godzinę, no to pytanie, na ile ten kontrakt jest sprawdzony, czy na ile te tutaj, bo to też jest bot w bocie, który sprawdza dany kontrakt, nie? Zazwyczaj tak to działa. No pytanie, na ile to jest wiarygodne. Myślę tutaj też, że twórcy będą też o to dbać, żeby było jak najbardziej wiarygodne, nie? Także tak to działa i te calls tutaj w terminalu są fajne, że są od razu na miejscu. Mi się to mega osobiście podoba. Jak sobie wejdziemy w ogóle w research, to tutaj nas przekierowuje właśnie do tych Telegram Calls i tutaj normalnie macie podpięte grupy. I to jest duży plus, bo szczerze mówiąc to jest jedyna tak naprawdę platforma, na której coś takiego zrobili. Z drugiej strony, no proste, ale kurde, czemu wszyscy tego nie mają, nie? I zwróćcie uwagę, tutaj mamy Mad Apes, możemy w ogóle sobie zaznaczyć, czy ich brać pod uwagę, czy nie. Emporium, tego akurat nie znam. Alpha Calls, Mad Apes Gambles, tutaj są takie bardziej hardkorowe zagrania, naprawdę hardkorowe. Cryptic Maestro, no i tam o wiele, wiele więcej jeszcze innych różnych, nie? Czyli normalnie grupki telegramowe, na których ludzie dają calle i z tego możemy sobie skorzystać lub nie skorzystać. Więc tutaj co kto uważa. Ciekawe jest to też to, że Można kupować rzeczy, które są jeszcze jakby przed launchem, tutaj brać udział w snajpach. Ja, jeśli chodzi o sniping, to robiłem to na Banana Gunie, który był najbardziej popularny. Ale wiem, że też inne boty mają taką możliwość, między innymi Mizar. Oczywiście tutaj działa to na Ethereum, więc samo fee może być drogie, ale no Ethereum ma też do siebie to, że potencjał zysku jest no, na chwilę obecną największy, więc mimo tego, że mamy drogie fee, można na tym nieźle zarobić. Oczywiście ryzyko tutaj grania na takich rzeczach jest ogromne, to sobie powiedzmy wprost i tutaj trzeba odpowiednio dywersyfikować kapitał. Niemniej jednak jest taka możliwość i można sobie z tych calls, z tych zagrań telegramowych skorzystać. Zwróćcie uwagę, że zazwyczaj to było tak, że Degen siedział na jednym monitorze, miał na przykład Telegrama, na drugim miał MetaMaska i ręcznie po prostu klikał. W tym momencie mamy to ułatwione, mamy to na jednej platformie. Jeżeli komuś to pasuje, no to można sobie z tego skorzystać. Niemniej myślę, że to jest bardzo fajna funkcja. Tutaj też trzeba na pewno trochę się z tym ograć, żeby stwierdzić, na ile to jest, jakiego to ma laga. Czy to w czasie rzeczywistym od razu pojawia się call na Telegramie, to od razu to wskakuje? Jeżeli tak, to super. I na tyle, ile zobaczyłem, to tak właśnie jest, ale potrzebuję więcej czasu, żeby się z tym ograć, żeby stwierdzić, czy faktycznie. Moim zdaniem mega rozwiązanie, swoją drogą dziwne, że na innych nie ma takich rozwiązań. Wiem, że Maestro jest w ogóle botem na Telegrama. Tutaj też jest Telegram, o tym zaraz powiem. Maestro jest botem na Telegrama i tam na Telegramie są te grupki podpięte, jednak to jest niewygodne, trzeba to przeklikiwać i tak dalej. No tutaj mamy fajne, że mamy terminal. Nawet możemy na przykład na jednym oknie mieć właśnie tutaj te zagrania, a na drugim możemy research, tak? A na drugim możemy mieć terminal transakcyjny, więc jest to mega ułatwione i mega sprawne, więc za to plusy, bo jest to fajnie ustawione w prosty sposób, taki rzetelny. No tutaj jeśli chodzi o terminal transakcyjny, no to myślę, że to nie jest nic specjalnego, bo wygląda to dokładnie tak, jak każda giełda scentralizowana, tak? Mamy stop loss, mamy take profit, możemy sobie ustawić, tak, take profit możemy ustawić w przypadku zleceń na deksach, więc to jest spoko. Tutaj mamy jeszcze właśnie anti-rug protection, osobiście tego czasami można z tego korzystać, ale anti-rug protection często działa tak, że jeżeli widzi, że mocno spada cena, no to wtedy jest z automatu jakby stop loss puszczany, nie? W skrócie tak to zazwyczaj działa. Czasami działa to na płynność, czasami ten, tutaj nie mam informacji, w jaki sposób to działa, ale anti-rug często jest ustawiony w taki sposób, że jeżeli mamy duży spadek ceny nagły albo duży spadek płynności, wówczas jest zrzucany nasz worek, zrzucany nasz bag i wyciągane są tutaj środki, więc można z tego korzystać, ale też trzeba się z tym ograć, trzeba umieć z tego korzystać. Fajne jest tutaj to, że możemy gaz sobie ustawić od razu, slippage, no to tam slippage wiadomo, ale gaz w jednym miejscu, więc jest to całkiem spoko. Od razu jest podgląd, jaki jest gaz na chwilę obecną tutaj u góry. Szczerze mówiąc, wszystko jest w jednym miejscu tak na chwilę obecną. Brakuje mi tego, że nie ma tego jeszcze na innych chainach, nie? Ale myślę, że to z czasem poprawią. Hot kontrakty. Telegram bot. Tutaj Telegram bot, wiadomo, przenosi nas do Telegrama.
No, boty na Telegrama to wiemy, jak działają, może za chwilę też to pokażemy. I copy trading, czyli copy other wallets and snipe automatically, czyli jeżeli wyczaimy jakiś wallet, który sprawdziliśmy, jest dobry, ogrywa, gra bardzo dobrze, tak, i chcielibyśmy na przykład go kopiować, no to taka opcja jest jak najbardziej spoko. Tylko tutaj jest problem właśnie z szukaniem tych walletów, bo jeżeli znajdujemy wallety, to często jest tak, że portfele robią DCA, często kopiujemy duże portfele, tak? No i pytanie, czy te DCA nas na przykład nie zeżre, bo może być tak, że jedną transakcję będzie kupował, jednego coina będzie kupował na 10 razy, też nie musi to być wcale pozycja trafna, nie? I pytanie, czy będziesz miał wystarczająco kapitału, co wallet, który ty kopiujesz. Więc tutaj też są pewne zagrożenia. W ogóle o kopiowaniu walletów może nagram oddzielny materiał, bo to też jest niezwykle, niezwykle ciekawy temat. Niemniej myślę, że ten bot Mizar jest bardzo ciekawym narzędziem, bardzo spoko. Mamy tak, mamy calle dla degenów, mamy snipe, mamy ordery do ustawiania, tak? Co tutaj jeszcze mamy? Mamy bot na Telegramie, mamy copy trading. Szczerze mówiąc, czego tu mógłbym się jeszcze doszukać, żeby było w przypadku czegoś takiego, właśnie takiego bota mogłoby być więcej? No na pewno inne chainy, tego mi tutaj brakuje właśnie, no, tych innych chainów, bo Ethereum, no najwięcej gra się na Ethereum, nie ukrywam, ale uważam i tak, że to jest za mało, że tylko Ethereum, więc przydałoby się więcej. Ok, tutaj jak sobie klikniemy w zakładkę Copy Trading i tutaj mamy Copy Other Wallets to Snipe Automatically, nie? Czyli to, co mówiłem, copy trading po prostu innego walleta. Tutaj w pasku widzimy wallet copy trading, w ogóle te dwa są bardzo podobne do siebie, one się różnią tylko paskiem tutaj adresu, no i wiadomo, że funkcją, nie? Ale co Wam chciałem powiedzieć, że jak mamy ten copy trading zwykły, to my sami tworzymy tego bota do kopiowania tego danego walletu, który nas interesuje, czyli możemy sobie podpiąć na przykład portfel pierwszy do kopiowania na przykład walletu, tam nie wiem, Krypto Superbomba, nie? Czy kogo sobie wpiszemy, jaką ilością, tak, na transakcję, jaki gaz, jaki take profit, generalnie mega rozbudowane narzędzie. Bardzo mi się to podoba osobiście, super jest to zrobione, szczerze mówiąc lepiej niż inne. To akurat czegoś takiego jeszcze się nie spodziewałem, bo tak, Unibot ma ten copy trading, tylko działa to w jedną stronę z tego, co pamiętam, bo tam jest zakup, a nie ma sprzedaży. Tak, dziwne. Order boxy, ordery chyba tam są do wystawienia, ale nie pamiętam, czy był snipe. Chyba snipe'u nie było. Tutaj mamy wszystko to, nie? I to tak bym powiedział nawet na sterydach. Co ciekawe, mamy tutaj jeszcze drugą opcję, która jest bardziej hardkorowa, czyli Telegram copy Telegram channels and snipe when a token is called. Czyli jeżeli mamy grupkę, która nas interesuje, to jest w ogóle hit, nie? Jeżeli mamy grupkę, która nas interesuje i jest podany Ktoś tam wrzuca po prostu swoje zagrania, no to możemy tak ustawić, że po prostu wszystkie zagrania z tej grupy będą z automatu kopiowane. Pytanie, jak to będzie jeszcze tutaj funkcjonowało, ale w teorii mega, mega pomysł w ogóle, nie? Super pomysł, więc fajnie. Podejrzewam, że ten bot będzie szczytywał smart contract i dopiero po prostu dokonywał jakiegoś ruchu. W praktyce może to być tak, że jeżeli ktoś jest ambitny, ma wallety i grupy telegramowe i ma kapitał, to może sobie pootwierać kilka walletów swoich, popodpinać co chce i po prostu z automatu mieć zagrywki. Oczywiście tutaj, jeżeli idziecie tą drogą, to też zastanawiajcie się, kogo kopiujecie i za ile kopiujecie, żeby nie było tak, że po prostu gość będzie popełniał błędy, bo mu się, nie wiem, koniunktura zmieni, no i wy będziecie na tym tracić, więc tutaj omawiam dla Was narzędzie, ale to Wy musicie zdecydować, jak z niego korzystać. Póki co omawiam tylko tego DEX bota, który w moim mniemaniu jest i tak mega rozbudowany tutaj, ten MIZAR DEX bot, a będę Wam jeszcze omawiał tego CEX bota. Jeszcze będę chciał w ogóle zrobić, chociaż testy nie wiem, czy tutaj są potrzebne, żeby robić, bo bot wiadomo jak działa. Będą testy wynikały, tak naprawdę skuteczność będzie wynikała z osób, które kopiuję lub z tych, lub z zagrań, które kopiujemy. Niemniej jednak uważam, że to jest bardzo fajne narzędzie. Chyba to jest najlepszy bot, jaki do tej pory widziałem. Jeszcze tylko kwestia jest snajpowania, bo w przypadku banana, banan miał to do siebie, że banan był mega szybki, jeśli chodzi o sniping. Pytanie, jak tutaj będzie w przypadku Mizara. To jest do sprawdzenia. Poza tym ma najwięcej narzędzi, jakich tutaj naliczyłem, ile ich tutaj widziałem, więc to jest już super. I bardzo mi się podoba to, że można tu się logować poprzez login i hasło. I dlaczego teraz ktoś się zastanowi, no ale dlaczego login, hasło? Przecież zawsze chodziło o to, żeby się logować MetaMaskiem. No właśnie nie, bo jeżeli jestem poza domem i nie mam na przykład MetaMaska w telefonie, okej, no ja mam, ale ktoś może nie mieć. Albo mam na przykład inny wallet podpięty, bo MetaMask w telefonie ma to do siebie, że nie mogę zmienić walleta, chyba że mam seedy zapisane, no to wtedy mogę się przelogować, nie? Ale jeżeli nie mam tych seedów, no to no generalnie samo w sobie, nawet jak Wam to tłumaczę, to już jest utrudnione. A w momencie, gdy mam login, hasło, no to po prostu wchodzę sobie z telefonu na stronę, cyk i jestem podpięty już tutaj, do platformy, nie? Wiadomo, że w telefonie może ona nie będzie wyglądała tak pięknie jak tu, ale mam dostęp i to już stwarza mi możliwości. Więc to już jest na plus. Oczywiście inne boty, głównie te telegramowe, no to i tak mogło się z nich korzystać głównie z telefonu, no bo były telegramowe, nie? Niemniej jednak ten mi się bardzo, bardzo podoba. Dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym sądzicie, co w ogóle sądzicie o botach, to się tak nazywało boty telegramowe do grania, ale no ten nie jest telegramowy, jest taki właśnie na platformie. Do tej pory tylko Unibot miał to, że był na Telegramie i stworzyli też platformę Unibot X. W moim zdaniem ta platforma Mizara jest lepsza niż Unibot X, bo on miał bardzo dużo tam różnych Ograniczeń po prostu, tak? W tym przypadku my tych ograniczeń mamy o wiele mniej. Jest to bardziej rozbudowane, moim zdaniem jest to po prostu lepsze, nie? Bardzo mi się podoba to, że tutaj mamy ten research i są te calle, bo jeżeli ktoś jest naprawdę degenem, fanatykiem, to może tutaj sobie siedzieć i cały czas po prostu rozgrywać, tak? Tutaj mamy od razu actions do zrobienia, czyli Etherscan, DEXToolsa widzę, tak, różne inne narzędzia, także security od razu nam bada też smart contract, tak? To, o czym mówiłem wcześniej, więc to też jest po prostu udogodnienie. Tutaj mamy też przekierowanie do Gecko Terminala, właśnie do DEXTools i tam do innych też. Także moim zdaniem bardzo fajne narzędzie. Oczywiście to, że masz narzędzie, to jeszcze nie znaczy, że będziesz super traderem, nie? Bo to są dwie różne rzeczy. Niemniej jednak ja z takich narzędzi uwielbiam korzystać, jak rozgrywam coś na DeFi, bo ułatwia mi to życie, tak? Ja i tak gram zazwyczaj do Ethereum, rzadziej do stablecoinów, zazwyczaj gram do Ethereum, więc sobie przeznaczam jakiś tam kapitał na po prostu rozgrywki DeFi, w tym wypadku na botach i teraz już wiem, że będę na pewno korzystał z Mizara, bo po prostu na tyle, ile zobaczyłem, no to jest dla mnie spoko, więc będę chciał po prostu używać Mizar Bota do tego, żeby zagrywać. Do tej pory korzystałem z Maestro bardziej, Banana korzystałem do snajpów, ale Maestro tak no można powiedzieć na co dzień, nie? Więc dajcie znać, czy Mizar Was przekonuje, czy może jest to według Was lipny bot, nie? Bo tutaj zdania mogą być podzielone. Pamiętajcie też, że zawsze tutaj jest ograniczone zaufanie, zawsze twórzcie nowy wallet albo podłączajcie nowy, ale swój wallet, tak? Nigdy swojego, którego używacie na co dzień, bo tutaj trzeba stosować zasadę ograniczonego zaufania do wszystkich. Więc podłączając się pod takie narzędzia, zawsze róbcie w taki sposób, żeby po prostu się zabezpieczać. Dajcie znać, co o tym sądzicie, z jakich botów do tej pory żeście korzystali, co sądzicie właśnie o Mizarze. Ja Was zapraszam już teraz na kolejne filmy właśnie na temat właśnie Mizar Bota, bo myślę, że to nie będzie ostatni. Tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że się podobało. Ja jestem pod dużym wrażeniem tego narzędzia. Bardzo mi się podoba to, że po prostu mamy większość rzeczy, których potrzebujemy w jednym miejscu. Brakuje mi tylko tego, że więcej chainów. Mam nadzieję, że oni to rozwiążą. I mega, mega jestem pod wrażeniem po prostu. Dajcie znać, co o tym sądzicie i zapraszam Was na kolejne odcinki związane z Mizar Botem. Pozdrawiam.